Czosnek Harnaś. Skarb prosto z polskich pól. Dodaj smaku każdej potrawie i ciesz się aromatem, który przenosi Twoje dania na wyższy poziom. Jego intensywny smak i aromat sprawiają, że nie może zabraknąć go w Twojej kuchni. Ale czosnek Harnaś to nie tylko kuchnia. Jest również Twoim najlepszym sprzymierzeńcem w ogrodzie. Chroni Twoje rośliny przed szkodnikami i wzmacnia glebę, w której rośnie. Doskonały do uprawy na każdej działce i w każdym ogrodzie. Zbierz plony, które zachwycą Cię smakiem i zapachem, a Twój ogród podziękuje Ci za to. A najlepsze jest to, że znajdziesz go u nas w sklepie. Odwiedź nas i zaopatrz się w czosnek Harnaś, idealny do Twojej kuchni i ogrodu. A teraz pytanie. Czy wiesz, dlaczego czosnek Harnaś to najlepszy wybór dla Twojej kuchni i ogrodu?